Jak w szybki sposób poprawić widoczność spławika? Tak jak tutaj u góry, zwróćcie uwagę, jest taki czarny celownik. Bierzemy igielit, ten sam co zakładamy na kil. Zaciągamy go na dowolną odległość, gdzie chcemy, może być u góry, na dole. Zakładamy go na antenkę. To jest po to, żeby nie zniszczyć antenki, bo wiele osób później chce mieć na przykład bez tego, więc zaciągamy igielit, bierzemy marker wodoodporny i malujemy sobie tą gumkę. Bardzo fajny sposób, czarny jest bardzo dobrze widoczny przy różnych niekorzystnych oświetleniach. Często zwróciliście na pewno uwagę, że nie widać antenki, a wystawiamy spławik i od razu czarny korpus rzuca się w oczy. I to samo będzie na naszej antence. Malujemy sobie ten igielit. Oczywiście bardzo dokładnie, dookoła. Ja tu tylko pokazuję tak poglądowo. Gdy już mamy pomalowane, na przykład skończyliśmy łowienie, nam to pomogło, ściągamy ten igielit i wracamy do stanu pierwotnego. Bardzo fajny sposób, żeby po prostu zwiększyć widoczność antenka. Musicie mieć tylko ze sobą igielit i marker wodoodporny. Mega ułatwia zadanie.